Pamiętacie, jak tą maszynkę żeśmy z Wiśnią x lat temu naprawiali? Cały czas ją na wiosnę, też nie tylko na wiosnę używam. No teraz pojedynczo wrzucam, mam jedną rękę wolną. Cały czas jest na prowizorce, jak widać. Wago. Kiedyś to zrobię może. Ale zobaczcie, z takiej hałdy plus taka hałda plus... Żona, co robisz?
Zbieram to, co jest brzydkie.
Skarby ziemi.
Musisz dzieciom pokazać, co oni mają robić, bo oni tak urywają po gałązce, oni po prostu nie wiedzą.
I później jeszcze to, moi drodzy. Tam dalej jeszcze. No i tam jeszcze trochę dębu jest tam dalej. Zobaczcie, do czego ja to skompresuję, te takie hałdy. Słuchajcie, co jest ważne, ten Bosch, jak widzieliście kiedyś, ja wam pokazywałem, to jest taki wół roboczy. Tam to jest akurat mała średnica, dużo większe wrzucałem. O co chodzi? Tu mamy wolno kręcący się frez. Widzicie? Są co najmniej 3 rodzaje takich maszynek. I tylko rodzaj z frezem daje sobie radę ze wszystkim tak naprawdę. Możecie tam ładować i ona bez zamknięcia działa. Jedne z gorszych to są talerzowe na przykład. To jest, że to jest taki talerz jak do tarcia ziemnioków. No to w ogóle nie ma sensu. Sorry, że tak nie nagrywam konkretnie tam, gdzie powinienem, ale to może idzie pomału w miarę. Ale zobaczcie, ile tam można ładować, pchać i to sobie radzi, nie? Tutaj zobaczcie, że tu jest uszkodzone jakby w tym momencie. Ja takie coś kupiłem. To jest prawdopodobnie przez wkładanie, też tak akurat robię, takich badyli, bo on w pewnym momencie zaczyna mocno zasysać to. I jak widzicie, on potrafi gdzieś przyhaczyć mocno. Teraz akurat nie, ale potrafi gdzieś zahaczyć. Ja sobie to wezmę i czymś prawdopodobnie to skleję. Ale zasadniczo powinno się tak orientować trochę, nie? Żebyście nie myśleli, że tu jest miękka gra. Patrzcie, nie wiem tylko czy tu wejdzie. Wejdzie. O. Idzie, wściekłe. Się przytkało.
Zobaczcie, to już mi końcówka została. Tylko tyle. To jest naprawdę końcówka, nie żartuję teraz. Tam jest wszystko wysprzątane, a zobaczcie, ile z tego wyszło. Na litry by to było trzeba przeliczyć, ale z 3 worki 50-litrowe? Max. A maszynka chodzi w trybie S1. Już którąś godzinę se chodzi. Słonko zachodzi, a maszyna chodzi. Co nie, Lunka? Już praktycznie skończyłem. Tu mi jeszcze zostało. Ale super chodzi. Także jeżeli ktoś się zastanawia, moi drodzy, to spokojnie mogę wam polecić tego Boscha, przynajmniej z tych starszych serii. Nie wiem, jak te nowe robią, ale te starsze wersje AXT 1800, tam były chyba jeszcze 2300 czy coś takiego. Naprawdę chodzi to. Kto mnie tu zaczepia, żeby mu patyka rzucać? Kto mnie zaczepia? Także moi drodzy, mogę wam spokojnie polecić. Dobrze to chodzi, ma to naprawdę dużo mocy. Całość tutaj to praktycznie mamy silnik z przekładnią wielką. To jest, zresztą zobaczcie sobie odcinek, jeżeli chcecie zobaczyć, jak to w środku wygląda, bo nagrywałem taki ze 3-4 lata temu. Co nie, pani Luna? Także moi drodzy, polecam urządzonko. Kreator approved. Nie udało mi się jej popsuć, a naprawdę jej tam zarzucam ponadwymiarowe rzeczy. Aha, warto napomknąć. Z tych hałd, co miałem, zobaczcie, ile wyszło, nie wiem jak to nazwać, takiego peletu. Można sobie to próbować kombinować, robić brykiet z tego, ale mówię, ja to możecie tego użyć zależnie, pod drzewka, pod ściółkowanie ogólnie. Takie zrębki, tylko to muszę być bardziej ogarnięte, można użyć też do wędzenia, do kominka w domu później, jak się przesuszą. Poprzesuszą się, można zebrać, tak jak tutaj zrobiłem taką hałdkę, zebrać wierzchnią warstwę, jak będzie ładna pogoda. I tak jeszcze raz, drugi raz. Wiadomo, że na dnie to zacznie kompostować. Oczywiście możecie to też na kompost wrzucić, będziecie mieli za 2 lata fajną ziemię. Ogólnie no nie jest to odpad do wyrzucenia. No, znaczy można do kubła wyrzucić tego bio, ale to nie jest odpad do wyrzucenia, to jest rzecz przydatna.